Ketle. Pokażę Wam proste zastosowanie ketli, co mogą nam dać ketle w przeciwieństwie do zwykłych sztangielek. Chodź, kolego. Popatrzcie, w jednej ręce ma ketla, w drugiej sztangielkę. Czym się to teraz różni tak naprawdę? Jeżeli kolega robi z hantlem ćwiczonko, to nie może przekroczyć linii barków. Dlaczego? Dlatego, żeby mieć stałe napięcie mięśniowe, tak? Natomiast co się dzieje, jeżeli używa ketla? Coś padnie?
Nadal jest napięcie.
Słuchajcie, poprzez to, że środek ciężkości na sztangielce napiera bezpośrednio w dół, nie, że możemy sobie pozwolić na przekroczenie linii barku. Natomiast ketel jest trzymany w ręku, a jego środek ciężkości gdzie? Wychodzi poza linię barków. Dzięki temu z ketlami możemy przedłużyć sobie o te 15 cm z każdej strony zakres ruchu. Proszę, wykonaj. Oczywiście nie będziemy w pełni złączać tych ketli dłoni, ponieważ i tak w końcu w tym momencie co się stało i tak żeśmy w końcu już tym brzuścem ketla przekroczyli linię barków. Natomiast wystarczy zrobić jakieś 15 cm odstępu, a ketel nam wystaje poza linię barków. Proszę, rób. I tym sposobem właśnie zwiększyliśmy zakres ruchu, chociażby z takim zastosowaniem ketli. Przedłużenie zakresu ruchu, tak? Możemy kolejną rzecz zrobić. Wyciskanie. I sami decydować, z której strony środek ciężkości będzie wchodził. Czy to z tej, czy z drugiej strony. Zobaczcie, jeżeli teraz kolega zrobi wyciskanie z ketlami, mamy gwarancję, że środek ciężkości nas ciągnie w tą stronę, a nie na zewnątrz. Dzięki temu większa gwarancja, że to klatka piersiowa będzie robiła robotę, a nie nasze naramienne. Proszę, rób. A szczególnie przedni akton barkowy. Zobaczcie. Oczywiście możemy zdecydować tak, jeżeli jest taka potrzeba, że środek ciężkości będzie z tyłu, tak? I proszę. Decydujemy środkiem ciężkości. A teraz usiądź na ławeczkę, tak jak siedzisz, siedź, siedź, wyprostuj się i zrób wyciskanie. Jak ze sztangielkami. Dokładnie. Popatrzcie, no rób. Siła i środek ciężkości gdzie idzie? Za plecy, tak? Co Wam to przypomina? Wyciskanie sztangi za karku, tak? Siła schodzi nam za plecy, imitacja wyciskania sztangi za karku. A gdybyś chciał zrobić imitację sprzed klatki piersiowej, to oczywiście przerzucimy ketla na tą stronę i środek ciężkości już wychodzi nam z tej strony. No niby ketel, a widzicie ile prostych takich zastosowań, jeżeli chodzi o sporty sylwetkowe. Oczywiście warto sobie zrobić jeszcze kiedyś tam Jak już oczywiście już opanujecie wszystko z tego kursu, na specjalizację z kettlebelli. Zobaczcie, kto w Polsce prowadzi kettlebelle, jest jakaś...
Artur Rojek mogę polecić od razu, tak.
Tak? No jeżeli znajdziecie jakiegoś fajnego nauczyciela, fajną szkołę, to załóżmy na weekend, 2 dni, robicie specjalizację z ketla. Sprawdźcie to, kto prowadzi, jakieś znane nazwisko, co fajnie prowadzi zajęcia i nauczycie się fajnych zajęć z ketlami. Tym bardziej, że to jest dosyć popularne, ludzie lubią trenować na ketlach, także warto sobie to zrobić. Ile to kosztuje? No na pewno parę stówek zapłacicie za to, ale nie mówię, żebyście robili zaraz po tym kursie, tylko poczekali sobie z pół roku, opanowali wszystkie informacje, które uzyskaliście u nas, a później zapisali się oczywiście na następną specjalizację. Kolejną taką specjalizacją może być chociażby tak, korbegi albo co? Albo worki bułgarskie, które bardzo fajnie obciążają nam, trzymaj, dociążają nam wykroki. Zobaczcie, dzięki temu nie musimy biegać ze sztangielkami, tylko ciężar fajnie się rozkłada na obręczy barkowej, na czworobocznych, porób parę wykroków i na pewno wygodniej się z takimi workami bułgarskimi chodzi niż oczywiście z obciążeniem sztangielek. Ciężar jest miękki, bo widzicie, to jest wypełnione nie wiem czym, ale nic nas nie gniecie, nic nas nie uwiera. Worki bułgarskie mają również zastosowanie, albo takie begi, które właśnie w crossficie są często używane. Tutaj Ilona na pewno coś może powiedzieć, bo pewnie trenowała na nich, tak? Jak się wspinamy po linie, jakie mięśnie działają? I konkretnie, słuchajcie, jak jest ruch? Nie jest w tej płaszczyźnie, tylko mamy blisko ciała, tak? Więc imitacja ściągania drążka do klatki piersiowej, ale chwytem jakim? Wąskim, a więc działa najszerszy grzbietu. Włókna najbardziej, które? Te dolne, wewnętrzne. Dobrze, mamy najszersze grzbietu. Co dalej? Triceps? Gdzie mamy ruch wyprostu? Nie mamy, Ilona, ruchu wyprostu, tylko mamy ruch zginania. No jak wchodzimy po linie, ja oddziałuję bicepsem na zgięcie. Ja nie wypycham niczego. Ja robię zgięcie, a więc biceps, ale dzięki temu, że ja ścisnę z całej siły linę przed ramieniem, to nie spadnę. A więc izometrycznie co jeszcze się włącza? Oczywiście mięśnie przedramion. Więc najszersze grzbietu, bicepsy, przedramiona. Pytanie, czy używamy nóg, czy ich nie używamy. Jeżeli używamy nóg, to które mięśnie będą działały? Oczywiście czwórki, dwójki, pośladkowe. Tak wygląda wchodzenie po linii. Natomiast kolejne pytanko. Flagę, gdybyśmy chcieli zrobić, tak? Chorągiewkę. Co działa przy chorągiewce? Jakie grupy mięśniowe działają przy chorągiewce? Popatrzcie proszę. Tak to wygląda. No ja tego nie zrobię, za cienki bolek jestem niestety.
Ale właśnie, zależy która strona. Popatrzcie, dolna ręka, co próbuje robić? Z całej siły odepchnąć się, żeby się utrzymać w pozycji, tak? Więc działa taka grupa mięśniowa jak co? Naramienne, obręcz barkowa plus triceps, tak? Natomiast górna ręka, co próbuje zrobić? Przyciągnąć, a więc działa górna ręka na najszerszym grzbietu i bicepsie. No i trzeba wytrwać w tej pozycji, a żeby wytrwać w tej pozycji, to jakie mięśnie musimy włączyć? Praktycznie oczywiście całe ciało musi być napięte, ale najbardziej to będzie brzuch, mięśnie skośne, mięśnie proste, uda będą napięte, czworoboczne lędźwi będą bardzo mocno pracowały i oczywiście tak będziemy starali się wytrzymać jak najdłużej na pełnej izometrii.